Dzień dobry.
Takie wymuszone to dzień dobry.
Witam. Nie wyspałem się.
Dzień dobry, witają Państwa Pojechani w pełnym składzie, czyli Paweł Olszowik.
Seba Piekarz i siemano.
Dzień dobry, raz jeszcze witamy Was. Mam nadzieję, że siedzicie wygodnie, leżycie wygodnie, stoicie wygodnie, jak komukolwiek wygodnie. My na Was nie będziemy wymuszali jednej pozycji, w której oglądać Pojechanych. I tego słowa wymuszali nie użyłem przypadkowo, bo o wymuszaniu dziś mówić będziemy.
Kurwa mastermind. Ziomek wie, co chce powiedzieć i jakich słów używać. Tak, dzisiaj będziemy rozmawiać o wymuszaniu odszkodowań.
Wyłudzaniu, wyłudzaniu, wymuszaniu dziwnych sytuacji.
Wyłudzaniu.
To jest bardzo niefajne i w ogóle nie powinno być takich zjawisk, ale niestety jest spora grupa ludzi, którzy upatrzyli sobie w wyłudzaniach ubezpieczeń źródło finansowe. No i bardzo tego nie pochwalamy.
Nawet nie tyle źródło finansowe, bo raczej żyć się z tego nie da, ale na przykład masz pęknięty, mówię raczej, ale masz pęknięty zderzak, to była twoja wina, bo wjechałeś sobie w lampę na przykład.
Tak.
I stwierdzisz, nie będę za to płacił, skoro jakiś frajer może.
Tak, znajdę sobie może gdzieś, tak.
Z ubezpie- tak, z ubezpieczenia, więc zaczyna się polowanie.
Ktoś gdzieś pyknie, dopyknie. Opowiem o sytuacji, która miała miejsce i na własnej skórze ją odczułem i to troszeczkę zainspirowało mnie do tego, abyśmy dzisiaj sobie o tym porozmawiali. Jest taka metoda wyłudzania odszkodowań na tak zwanego uprzejmego kierowcę. Otóż stałem na skrzyżowaniu i sygnalizowałem, że chcę skręcić w lewo. No i tak sobie czekam, czekam, mi się za bardzo nie spieszyło, akurat wtedy jedzie sobie sznurek samochodów, no i nagle widzę, że samochód, który będzie przejeżdżał przez skrzyżowanie, Toyota Yaris, zaczyna sobie zwalniać lekko i daje mi wyraźne sygnały światłami długimi. Wiadomo, to znaczy, że ktoś cię puszcza, tak? Do tego jeszcze ten samochód zaczął zwalniać, jednoznacznie, prawda, dając komunikat, przepuszczam cię, przejedź sobie, bo tu już stoisz kawałek. No więc zaczynam przez to skrzyżowanie przejeżdżać i co widzę? I widzę, że ta Toyota Yaris zaczyna przyspieszać nagle gwałtownie. No to jak widzę, że ona zaczęła przyspieszać, no to ja też, na szczęście się minęliśmy i ja przejechałem przez to skrzyżowanie, on pojechał prosto, ale kurde, ewidentnie jakbyśmy się na tym skrzyżowaniu spotkali na środku, to czyja byłaby wina? No moja byłaby wina wedle prawa obowiązującego, no bo jadąc w lewo musisz ustąpić pierwszeństwa innym kierowcom. I na nic zdałoby się tłumaczenie, ale panie władzo, widziałem, że ten człowiek mnie przepuścił, zwalniał przed tym.
A masz dowód?
No, no nie mam dowodu, to byłaby moja wina.
Wepchał się pan, no. Więc pana wina.
Dokładnie. Często właśnie ludzie tak robią, że zwalniają, dają sygnał, jak ty przejeżdżasz przez to skrzyżowanie, oni się w ciebie wdupiają. Powiedzą, nie no, ale ja, ja, ja nie mrugałem panu, to wie pan co, tu przejeżdżałem przez te takie wyboje i dlatego może się panu wydawało, że mrugałem światłami, nic nie mrugałem absolutnie, zresztą mam tutaj świadka obok, no absolutnie tu nic nie dotykałem, no ewidentnie pana wina, także przykro mi bardzo, zapłaci mi pan za mój zderzak. No i właśnie przejeżdżając przez tamto skrzyżowanie, popatrzyłem w lusterko i, i tak mi się rzuciło w oczy, że ta Yaryska miała ten zderzak lekko już urwany, więc podejrzewam, że byłbym po prostu frajerem, który by za naprawę tego zderzaka zapłacił tak czy inaczej. Na szczęście tak się nie stało, ale tak się dzieje.
Na szczęście.
Tak samo na parkingach też się dzieją takie rzeczy.
Tak się dzieje. Mhm. Tak, ktoś chce sobie na przykład wyjechać, Widzi, że jedzie samochód, on mówi, nie, nie, spoko, przejedź sobie, wyjedź sobie spokojnie, no to wyjeżdżasz, cofasz, on się wdupia w ciebie, no i co?
Twoja wina.
Bo nie zachowałeś się odpowiednio. Też jest sytuacja tak zwanego gwałtownego hamowania. Obojętnie, czy to jest, jak jedziemy takim sznurkiem samochodu i nagle ktoś przed tobą zahamuje i ty się w niego wrąbiesz, pomimo tego, że nie miał podstaw do tego, żeby hamować gwałtownie, bo to też trzeba zaznaczyć, bo jeśli, jeśli faktycznie coś mu wy, wyskoczyło na maskę i zahamował, no to okej.
No to tak.
Również też się zdarzają takie sytuacje, kiedy to ten, który chce wymusić, wyprzedza cię gwałtownie, zjeżdża tuż przed tobą na twój pas i wtedy hamuje.
No i na przykład liczy na to, że nikt tego inny nie będzie widział, on sobie jedzie z pasażerem, no i będziecie spisywali oświadczenie, no i co? No, no i to jest twoja wina tak naprawdę, no bo ty wjechałeś w tył samochodu, ty nie zachowałeś pewnie tej bezpiecznej odległości, a coś widocznie wpadło na drogę, czy coś się stało, że ten kierowca przed tobą musiał zahamować, więc ewidentnie twoja wina, kierowco, który wdupiłeś się w samochód człowieka wymuszającego odszkodowanie.
Tak.
Jak się przed tym wszystkim bronić?
Jedna z najważniejszych spraw. Najważniejsze jest to, żeby mieć dowód poświadczający naszą niewinność. W tym wypadku może to być rejestrator, ale nie wideorejestrator, tak.
Wideorejestrator.
Fajnie jakby był włączony i miał akurat nagranie z tego zdarzenia, bo to będzie niepodważalny dowód wtedy, że to jednak nie była nasza wina, tylko czyste chamskie, bo trzeba to nazwać po imieniu, nazwać, to jest chamstwo.
Tak. Chamskie, tak. Ale jeżeli nie mamy wideorejestratora, to wcale nie znaczy, że sprawa jest przegrana. Otóż przede wszystkim trzeba zrobić zdjęcia od razu tego wszystkiego, jak to miało miejsce. Jeżeli ktoś to widział, poprosić o dane takiego świadka, o jego numer telefonu, chyba że może z nami poczekać na przyjazd policji. No i właśnie, jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że to my jesteśmy sprawcą, wezwijmy policję, poczekajmy na to, żeby ta policja przyjechała i to ona rozstrzygnie tę sprawę. Nie dajmy się wciągnąć w gadkę tego człowieka, który chce wymusić to odszkodowanie, bo oni dobrze wiedzą, jak to wszystko działa.
Tak.
Wiedzą, że my będziemy zestresowani, że będziemy zdenerwowani i oni nam potrafią niejednokrotnie tak tą całą sytuację opowiedzieć, przedstawić, że to jest nasza wina.
Dlaczego pan przyhamował?
Ja przyhamowałem.
No pan przyhamował.
Pani widziała, co pani zrobiła.
Będą niejednokrotnie albo, nie wiem, chamscy, albo mili, w zależności od tego.
Albo jedno, albo będą się przeplatać po prostu.
Tak.
Generalnie to nie jest dla nich pierwszyzna, więc na pewno są przygotowani i bardziej doświadczeni.
Niestety tak, więc warto jednak zachować ten spokój. Rozgarnięty policjant, podejrzewam, że rozstrzygnie to na waszą korzyść, a jeżeli i ten policjant orzeknie, że to jest wasza wina, zawsze możecie odwołać się do sądu, nie przyjąć mandatu i już sąd tę sprawę rozstrzygnie. Podejrzewam też, że wielu takich pseudooszustów wymuszających odszkodowanie już na etapie wezwania policji będzie wymiękała i już tutaj mogą się zacząć jakieś ugody. Taki level hard ewentualnie, jeżeli ktoś ma ochotę takiemu człowiekowi bardzo uprzykrzyć życie, no to jak mamy wideorejestrator, taki ktoś spowodował stłuczkę i twierdzi uparcie, że to jest nasza wina, no to okej, powiedzmy, że dobrze, wezwiemy sobie policję, przyjedzie policja, ten ktoś zezna policji fałszywie, że to była nasza wina, my tego słuchamy, okej, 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 ten człowiek się podpisze pod zeznaniami i my powiemy, a przepraszam bardzo, Ja sobie przypomniałem, że ja tutaj mam jednak wideorejestrator i on to wszystko nagrał i to jest wina tego pana. I te, wtedy ten człowiek jeszcze będzie miał problemy z prawem, no bo zeznał fałszywie, tak? Złożył nieprawdziwe zeznania, co też jest karalne.
Mm. Jeszcze jako dowód może posłużyć lokalny, miejski albo w ogóle prywatny monitoring, więc to też warto ogarnąć tę sprawę, jeśli nie mamy wideorejestratorów.
A propos w ogóle karalności za te wszystkie rzeczy, no to za takie coś można pójść siedzieć.
Za próbę wyłudzenia, czyli jeszcze nie doszło do wypłacenia tego odszkodowania, można dostać od trzech miesięcy do czterech lat nawet więzienia.
A jeżeli to odszkodowanie będzie już wypłacone, to pójdziemy siedzieć na dłużej.
Tak, nawet do ośmiu lat, a jeśli to odszkodowanie będzie przekraczało magiczną kwotę dwustu tysięcy złotych, to można pójść do pierdla nawet dziesięć lat.
No, więc nie opłaca się zupełnie robić takich rzeczy i, i totalnie tego nie polecamy.
Ale opłaca się wsadzać takich ludzi właśnie.
Tak, do więzienia.
Miejcie ochotę im dopiec jak najbardziej, ponieważ oni czyhali na wasze dobre serce i na wasz majątek, którym jest samochód, który trzeba dbać.
Więc nie odpuszczajmy takich rzeczy. Niejednokrotnie w internecie pojawiają się właśnie takie filmiki z wideorejestratorów czy z monitoringów, gdzie widać, że człowiek na chama zajeżdża komuś drogę, czy po prostu jedzie pustą totalnie drogą i nagle zaczyna hamować, czy nagle zaczyna cofać w ogóle, bo też takie rzeczy się dzieją, że stoimy sobie wszyscy w korku, nagle ktoś rzuca sobie wsteczny, wjeżdża w nas, no i co?
Mm.
No i jak nie masz świadków, nie masz dowodów, no to wina jest twoja, no bo ten człowiek powie, że no on mi tutaj wjechał w tyłek, no bo po co ja miałem cofać? Ja cofać w życiu, ja w życiu biegu.
Tyłek rozbity, przód rozbity, no to kto jechał? No, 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 no właśnie.
No czyja wina? No tego z tyłu, wiadomo, więc dlatego no, nasz apel, montujcie kamery w samochodach, nie odpuszczamy takim ludziom, trzeba ich wszystkich pozamykać i no, no i weźmy też pod uwagę, że jeżeli puścimy im to i powiemy, okej, dobra, no to już trudno, pójdzie z O C, no to my potem wszyscy za to płacimy, bo te stawki O C idą w górę cały czas.
Tępić jak szkodniki.
I przez to, że więcej takich sytuacji się dzieje, ubezpieczyciele też na tym tracą, my na tym wszystkim tracimy, no to jest bezsensowne i wszyscy na tym tracą, oprócz tych idiotycznych oszustów, którzy tak czy inaczej, wierzę, pójdą do więzienia.
Ja też.
Tak.
Chociaż jestem niewierzący, to w to wierzę.
W to akurat myślę, że warto wierzyć, tak.
Tak. To był taki odcinek ku przestrodze. Mam nadzieję, że wam się przyda ta wiedza, ale mam nadzieję, że nie będziecie musieli jej stosować w praktyce.
Uważajcie na siebie. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za to, że byliście z nami dzisiaj. Mam szczerą nadzieję, że będziecie też za tydzień tradycyjnie o osiemnastej. Tradycyjnie gdzie?
Tradycyjnie na pojechani kropka t v.
Na razie.
Ciao!